Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chcę Cię poinformować o pojawieniu się kolejnego szkolenia na liście kursów online na naszej platformie szkoleniowej system-alarmowy.online. Tym razem to szkolenie na temat wideodomofonów IP na bazie urządzeń Dahua. Jest to szkolenie pokazujące krok po kroku podłączenie i konfigurację systemu wideodomofonu IP Dahua na bazie zestawu o symbolu KTP03. Jest to schemat dokładnie tak samo wyglądający dla innych zestawów jak KTP01, 02 lub nawet całkiem innej linii urządzeń. Pokazany cały proces jest praktycznie powtarzalny dla dowolnego zestawu Dahua, bo omawia proces co do zasady, a nie jeden konkretny przypadek. Pokazujemy nie tylko urządzenia zawarte w zestawie, ale też jak podłączyć i skonfigurować na przykład wbudowany system alarmowy, który również domyślnie wyposażona jest większość monitorów Dahua. Podłączamy czujki i sygnalizator. Ponadto, co oferuje zestaw, dokładamy przekaźnik, kontroler dodatkowego przejścia, który steruje na przykład drugim wejściem lub tak jak w naszym przypadku bramą wjazdową. Proces konfiguracji pokazujemy zarówno z poziomu panela dotykowego, jak i z komputera z poziomu programu do konfiguracji urządzeń Dahua Config Tool. Pokazujemy dosłownie wszystko, od takich podstaw jak zarobić wtyczkę RJ45, jak przydzielić adresację w sieci, jak zainicjować i zaadresować stacje i monitory w systemie, konfigurację w chmurze. Pokazujemy i szczegółowo omawiamy konfigurację i obsługę z aplikacji mobilnej DMSS, czyli dosłownie cały proces od wyjęcia z pudełka po zdalną obsługę z każdego miejsca na świecie albo lokalnie z panelu umieszczonego w domu. Szkolenie jest dosłownie dla każdego, zarówno dla tych, którzy do tej pory montowali klasyczne wideodomofony, ponieważ bali się konfiguracji urządzeń sieciowych, jak i dla tych, którzy chcą samodzielnie zainstalować taki czy podobny zestaw u siebie. W szkoleniu wykorzystaliśmy zestaw Dahua KTP03, w skład którego wchodzą panel zewnętrzny z czytnikiem breloków, monitor dotykowy 7 cali i switch PoE, plus dodatkowy osprzęt, jaki wykorzystaliśmy do drugiego przejścia i sterowania bramą oraz uzyskania statusu furtki bramy i systemu alarmowego, to kontroler przejścia, sygnalizator, kontaktron bramowy, przycisk wyjścia, elektrozaczep, brelok zbliżeniowy. Dodatkowo pokazujemy dwa rodzaje zaciskarek wtyków RJ, taką klasyczną i w wersji przelotowej. Oraz jako taki dodatek transmitery Powerline do przesyłu sieci LAN po sieci 230 V, bo często zachodzi potrzeba dodatkowego okablowania, a dzięki tym urządzeniom można je ograniczyć i wykorzystać instalację 230 V, która już jest gdzieś w ścianach pod tynkiem. Szczegółową listę wykorzystanych w szkoleniu urządzeń znajdziesz w opisie szkolenia. Link do niego masz w opisie pod tym filmem. Zestaw jest przykładowy, natomiast rozwiązania i cała procedura instalacji i konfiguracji jest powtarzalna dla większości, a można powiedzieć dla wszystkich innych, czy to zestawów, czy pojedynczo kupowanych komponentów systemów domofonowych Dahua. To szkolenie, jak niektórzy twierdzą, nie kosztuje dużo. To szkolenie dużo pozwala zaoszczędzić, jeśli będziesz montował dla siebie, albo dużo zarabiać, jeśli jesteś instalatorem. Szkolenie przygotował wieloletni praktyk, u którego w razie czego masz wsparcie. Nie musisz go szukać gdzieś, gdzie ciężko go znaleźć, albo tam, gdzie jest na pewno, ciężko się po prostu dobić. Otwórz nowy rozdział z naszymi szkoleniami bez wychodzenia z domu i bez zbędnych kosztów. A koszt wiedzy ze szkolenia potraktuj jako inwestycję, która zawsze, ale to zawsze zwraca się już po pierwszej instalacji. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!